Sorka, miałam telefon, ja już się przeładowałam, zrobiłam wszystko, także wracam z powrotem na cmentarz. Więc tak, tutaj jeszcze nie zebrałam jednej rzeczy, więc teraz idę jeszcze zwiedzić dwa miejsca. A propos właśnie levelu, zdobycia trochę fajnych jakichś rzeczy, może jakaś fajna broń się trafi albo coś. Więc teraz mamy mauzoleum. Tam z reguły jest jeden, dwa busiki, więc no opłaca się. A nie lubię, jak mi się zawiesza. Krótki. O, wielki talizman, o na przykład. I tu już jest bardzo fajna rzecz. O, 7 do many, super. Ze względu właśnie między innymi na talizmany, jak i na pierścienie, warto jest mieć ze sobą zwoje identyfikacji. Tu jak widzicie, laska moja walczy ze mną. Jest praktyczna, ona sobie walczy na odległość, więc czasami jest bardzo praktyczna. Ale trzeba też uważać, żeby jej nie uśmiercili. Czy zawsze ją można wskrzesić, znaczy bynajmniej w rozszerzeniu. Nie pamiętam, jak jest w podstawie, bo ja generalnie gram z rozszerzeniem. A, właśnie tutaj mamy busika. Beczki też można rozwalać, ale generalnie one często wybuchają,
Jestem przeciążona.
więc to już zależy, czy ktoś chce ryzykować. Dobra, nie mam zwojów identyfikacji. Ła, wyłączyłam sonotkę. Plumka! Sorka, piesek mi się troszeczkę drze. Dobra, w każdym razie, dobra, to już jest zrobione. Gdzie? Aha, tam trzeba iść teraz. Już jestem trochę przeładowana, także trzeba by się było zaraz sportalować.
Jestem przeciążona.
No i właśnie nadchodzi ten moment. To lecimy na szybko.
Dobrze cię widzieć.
No, cieszę się bardzo z tego niezmiernie. Aha. Ja bym to poidentyfikowała jednak. Już nie mam miejsca, więc generalnie muszę porozrzucać trochę. Raz, dwa, trzy, cztery. Chyba mam tyle swoją.
Ho, nie mam ani jednego. 1-0 dla mnie. Nie mam nawet miejsca, dobra. To jednak bardziej opłaca się kupić mimo wszystko. Czasami jak się...
To oczywiste, że stoi przed nami zło, które ciężko pojąć, a co dopiero z nim walczyć.
Aha, zapomniałam. Kurde, quest.
Jest tylko jeden horadrimski...
Trzeci quest, dobra.
Tak?
To zostawię na później następny filmik. Teraz muszę kupić 2, 3, 4. Nie zawsze cenowo się to opłaca, bo... Nie, aha, tu kosztuje 80. No i teraz na przykład to się nie opłacało w ogóle. Ale czasami to teraz cena 900, to teraz 1000, no już trochę lepiej. Do maksymalnych obrażeń. Już lepiej, lepiej. Jeden do energii, jeden do maksymalnej.
Nie mogę.
Aha, bo teraz tu. Chwilę do maksymalnej wytrzymałości. Dobra. To sobie sprzedamy. Aha, i jeszcze to. Dobra. Aha, jeden portal. Potem potrzebuję dwóch miejsc. Trzech chyba, dobra, nieważne. Zaraz mojego psa osobiście ukatrupię. Ale pomijmy ten fakt. Dobra, to lecimy dalej do portalu. Dobra. O, całkiem fajne, całkiem fajne. <clears throat> Dobra, lecimy dalej mordować. Ja już teraz zbieram trochę mniej rzeczy ze względu na to, że nie chce mi się co chwila latać do obozowiska. Ze względu na to, że zajmuje to dużo czasu. A chodzi mi bardziej o wasz czas niż mój. Także trochę rzeczy sobie odpuszczę, wezmę sobie te, które mogą przynieść trochę większe korzyści.
Aczkolwiek później mogę żałować tej decyzji, bo czasem kaska może się bardzo przydać. A gdzie? Aha, tu upadło, dobra. O, tak jak mówiłam, beczki wybuchają czasami. Gnij trup. O, tam jest skrzynusia. Troszeczkę kaski wpadnie. O, właśnie, jak miło. To już sobie na miejscu posprawdzam, co mi tam powpadało. Teraz akurat już ścierałam wszystko. Aha, czyli to jest generalnie już całe. Czyli wychodzimy stąd. <clears throat> I lecimy do drugiego miejsca, które też trzeba na szybko sobie zwiedzić. Znaczy trzeba, warto. O, do krypty.
Nie uniosę już nic więcej.
Jak to nie uniosę? Dobra, idźmy z tym toporem. To jest w ogóle niepotrzebne. To też, to już mamy trochę więcej miejsca. Dobra. Lecimy dalej. O, już na nas idzie. Ale już nie żyje. Tak mi przykro. Gin. Ła. Aha, bo to w drugą stronę chyba było. Że było tam trochę więcej. No właśnie. To trzeba generalnie uważać, bo jest trochę nie wiem. Aha, dobra, trafiłam, dobra.
Jestem przeciążona.
To już jest masakra, jak się jest na miksturę przeciążonym.
Nie uniosę już nic więcej.
Także niestety znowu muszę się rzucić do obozowiska. Muszę skoczyć do Akary, ponieważ wypadałoby już kupić właściwie... O, właśnie to. Tfu, fu, fu. Średnio się opłaca. Dobra, zwój identyfikacji, pierwsze co talizman. O, całkiem fajnie. Pierścionek, co też by się przydał, zwój identyfikacji. 4 domany. Pierścień sobie zostawię na później, tego nie będę identyfikować, bo szkoda kasy. Dobra, mykamy do Charsi.
Miłego dnia.
Ach, dziękuję. Dobra. 4 domany się może przydać na później. To do wywalenia, to do wywalenia. No i tym oto sposobem wpadło prawie tysiak. Całkiem fajnie. Coś z broni ciekawego? No póki co nie. Muszę zobaczyć dokładnie, jak to sytuacja w skrzynce wygląda. Nie, tych małych nie ma co zostawiać, bo to jest bez sensu właściwie. Te małe można sobie kupić, tych dużych na razie niekoniecznie. Tak, to jeszcze musi mi zostać. Klucz idzie do sprzedania. Zwój identyfikacji, zwój portalu. Aha, to jest jeszcze ta duża ta. To jest jeszcze mała mikstura. No i pierścień. Dobra, to wszystko idzie do sprzedaży jeszcze. No dobra, no to nam wpadło 1300. Czyli całkiem fajnie. Wracamy więc do krypty. Pozbierać sobie jeszcze kolejne rzeczy.
Nic już tu ciekawego nie ma, lecimy dalej. No, tu też bardzo dużo. O, gdzieś jest tu. O, dobra. Nawet ich jest więcej, się pochowali. Potworów się już nie opłaca zbierać. Chyba się nawet nie zdążył ruszyć, <laughs> nieważne. Dobra, lecimy zwiedzić resztę. Aha, tu nic nie ma. Nie ma, dobra. To lecimy dalej. No gdzie we mnie walisz? Kto ci pozwolił w ogóle? Ja nie wiem. Aha, nie te przyciski naciskałam, co trzeba. Ja się motam czasami. Znowu mi zaraz miejsca pewnie braknie.
Jestem przeciążona.
No jasne, jakby to inaczej.
Jestem przeciążona.
Dobra, zaraz na pewno, o tak, na pewno tego nie chcemy. Kawice obrona 2, buty obrona 2, spadaj. Skórzana zbroja, to mi się może przydać. Dobra, no za to coś tam zarobię. No i tak by na to wyszło, że już zrobiłam wszystko, także dzięki Wam za wspólnie spędzony czas. Widzimy się w następnym filmiku przy trzecim zadaniu. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, pa pa!